Nazywam się Jerzy Pawleta. Jestem podróżnikiem, fotografem. Jestem człowiekiem, który nie może zbyt długo usiedzieć w jednym miejscu. W swoim życiu pełniłem różne funkcje. Byłem drwalem, dyrektorem. Jedno było trwałe, niezmienne. Chęć poznawania ludzi i dzikiej przyrody. Omijam jednak wydeptane ścieżki i oznakowane drogi. Weźcie swoje plecaki i chodźcie ze mną. Igrzyska olimpijskie to nie tylko wielkie święto sportu, to również prezentacja rozwoju i kultury krajów organizujących olimpiadę. Dzisiaj żyjemy igrzyskami w Londynie. W naszym filmie zobaczymy, jak w trakcie olimpiady wyglądał Pekin, miasto znajdujące się na przeciwległym biegunie kulturowym i mentalnym. Porównamy, czy stać Europę na z jednej strony taki entuzjazm, jaki wykazali Azjaci, a z drugiej strony na taką umiejętność bagatelizowania narzuconego rytuału, na umiejętność życia swoim życiem, tak jakby dookoła nic specjalnego się nie działo. No bo tak naprawdę państwo środka istniało już wiele wieków przed pierwszą olimpiadą. I to po prostu czuć, przechadzając się po starym Pekinie. Na Igrzyska Olimpijskie do Pekinu wybrałem się bez chociażby jednego biletu na zawody w kieszeni. No bo kiedy wreszcie na koncie uzbierała mi się niezbędna do wyjazdu ilość pieniędzy i wykupiłem przelot w obie strony oraz hotel, co było niezbędnym warunkiem uzyskania najdroższej w moim życiu wizy, na oficjalnej olimpijskiej stronie internetowej powitało mnie hasło: wszystkie bilety na igrzyska sprzedane. Jakiś problem? Na pewno uda się kupić bilety na miejscu. Z takim przekonaniem wsiadłem do samolotu. Życie szybko zweryfikowało mój optymizm, ale początki były obiecujące.
Absolutny brak możliwości kupienia biletu na ceremonię otwarcia, ba, nawet dostania się bez ważnego biletu w promień kilku kilometrów od Bird's Nest, futurystycznego stadionu olimpijskiego, wymusiło na mnie szukanie innego rozwiązania. Jak się okazało, nie tylko na mnie. Zebrało się nas kilkadziesiąt tysięcy, z Chin, ale i z całego świata. Główny deptak Pekinu stał się świadkiem niezwykłej, spontanicznej imprezy dla mas. Otwarcia, jakiego nie zaznałem nigdy wcześniej i nie wiem, czy uda mi się zaznać kiedykolwiek w przyszłości. Deptak Pekinu ogarnęło czyste kibicowskie, w najlepszym tego słowa znaczeniu, szaleństwo. Każda wkraczająca na stadion ekipa narodowa, która pokazywała się na wielkich telebimach, była gorąco witana przez wielotysięczny tłum. Gorący aplauz uzyskiwali nawet niezbyt lubiani tu Amerykanie czy Rosjanie. Gdy na stadion wkroczyła polska ekipa i aż podskoczyłem z emocji, natychmiast wokół mnie utworzył się wielonarodowościowy tłum dopingujący polskich sportowców. I mnie oczywiście również. Frajda niesamowita. Ale prawdziwe wariactwo rozpętało się wtedy, gdy na bieżnię weszła ekipa Chin i trwało, wydawać się mogło, w nieskończoność. Otwarcie olimpiady w Pekinie symbolizuje 5 szczęśliwych ósemek. Nastąpiło w dniu 8.8.2008 o godzinie 8:08. 5 ósemek szczęśliwych dla Chińczyków, ale i dla mnie, co miało wkrótce się okazać.
Co wam będę dużo mówił, też tutaj byłem. Po prostu było super, było ekstra, było ekstra. A tutaj matata, nie ma problemu, da się zrobić, wszystko się da zrobić. Poranek po szaleństwach otwarcia przywitał mnie mglistą ciszą. Spokojny o to, że uda mi się kupić bilet na mecz polskich siatkarek, wyruszyłem na podbój Starego Pekinu. Bo być w Pekinie i nie zobaczyć Zakazanego Miasta, Letniego Pałacu czy Wielkiego Muru, to byłby oczywiście grzech. Więc sprawiedliwie, jak tylko się dało, dzieliłem czas pomiędzy olimpijskie zawody, podziwianie niezwykłej architektury, jak sławny Stadion Narodowy, tak zwane Ptasie Gniazdo, Bird's Nest, czy Stadion Pływacki, Water Cube, a wspaniałości Starego Pekinu. I powiem tylko, że są to miejsca, których skala, magia i potęga pozostawiają nas na długo z szeroko otwartymi z niedowierzania ustami. Pierwsze kroki skierowałem do Zakazanego Miasta, przez 5 wieków siedziby 24 cesarzy. O niezwykłości tego przedsięwzięcia świadczą same liczby. 800 budynków, 9000 pokoi, pomieszczeń, niektóre w wielkości sali gimnastycznej. Wszystko zaczęli to budować w czasach, kiedy myśmy lali Krzyżaków, czyli to był rok 1406, budowali przez 14 lat. Postawili niezliczoną ilość tego wszystkiego. No, teoretycznie zliczoną, bo <laughs> 9000 pokoi ktoś policzył, 800 budynków ktoś policzył. Niezwykła historia w ogóle. Tu można spędzić cały tydzień, włócząc się po pałacowych dziedzińcach czy niezliczonymi, zamkniętymi murami dróżkami, które nieoczekiwanie otwierają się na coraz to nowe, niezwykłe obiekty. Zmorą drewnianego, kamiennego miasta były pożary. Wielkich pożarów było tutaj 5, które strawiły dużą część budynków. Mniejszych była po prostu niezliczona ilość, a to wszystko przez ulubione przez Chińczyków zabawy z ogniem. Wszystkie ognie sztuczne, lampiony, wszystko powodowało, że co jakiś czas, co jakaś większa impreza, to część Zakazanego miasta szła z dymem. I te piękne naczynia, które tutaj z tyłu są za mną, nie służą wyłącznie ku ozdobie. To były potężne zbiorniki na wodę, które są rozlokowane w różnych miejscach kamiennego miasta, zwłaszcza potrzebne zimą.
5 wieków rządów za szczelnymi murami, których przekroczenie z zewnątrz bez cesarskiego zaproszenia równało się wyrokowi śmierci, to niezwykła historia dworskich intryg, skandali czy dramatów. A odizolowanie się od świata zewnętrznego i wystawny tryb życia powodowały, że władza często zatracała pojęcie realizmu istniejącego za murami, ignorowała szarą rzeczywistość codziennej egzystencji, skupiając się między innymi na wystawnych obiadach, które zajmowały większą część dnia. Za czasów przedostatniej cesarzowej Cixi serwowano nawet dwa główne posiłki dziennie, składające się z ponad 100 dań przygotowywanych przez armię 450 kucharzy, a każde z dań musiało posiadać niezwykłe walory smakowe, zapachowe i wizualne. Na szczęście coś z tej kuchni pozostało do dzisiaj. I trasa kulinarna biegnąca restauracjami i knajpkami serwującymi chińskie specjalności mogłaby być powodem samym w sobie do odwiedzenia Pekinu. Moim ulubionym miejscem był rozlokowany koło wieży dzwonniczej i wieży bębnów tradycyjny Hutong. Miejsce, gdzie stary Pekin o niskiej zabudowie, a niskiej, gdyż w dawnych czasach żaden budynek w mieście nie śmiał być wyższy od pałacu cesarskiego, tętni swoim rytmem. Uwielbiam ten Hutong żyjący na ulicy. Czuję, że Hutong to będzie moje ulubione miejsce tutaj w Pekinie. Knajpka niczego sobie, a klimat miejsca bardzo mi odpowiada. Okay, hi, hi. Przepadam za tutejszą mieszanką nierzeczywistej niemal przeszłości z rytmem i entuzjazmem idącego wielkimi krokami nowego. I piękne jest, że właściciele nowo otwieranych galerii, butików czy knajpek jednym głosem walczą o zachowanie tej enklawy tradycyjnej chińskości. Natomiast walka pałeczkami z przepyszną kaczką po pekińsku i obserwowanie życia toczącego się na zewnątrz knajpki zajmowało mi niemal tyle czasu, ile degustacje cesarskie w zakazanym mieście, ale mógłbym tam przesiedzieć pół życia. Pod warunkiem, że drugie pół trwałoby przynajmniej 100 lat.
Ulica Duchów. Coś tu jest w tej nazwie. No. No.
人人越吃越起劲儿，吃了这顿想下顿。北京我这是正宗第一份，到我这儿。
Słuchajcie, myślę, że nadszedł czas, żeby zacząć rozkoszować się prawdziwą chińską, najlepszą, czyli uliczną kuchnią w towarzystwie różnych osób. Jedno jest pewne, gorąco jest niewiarygodnie. Tu można się ugotować. Smacznego.
A gdybyście chcieli wiedzieć, co jadłem, to jadłem właśnie to. Było dobre, a dalej nie wiem, co to było. How are you?
You have a pin? Pin. You have pin. Pin.
This is the most beautiful Chinese girl.
I can see that. Jestem właśnie pod halą, gdzie się odbywają mecze siatkówki. Dzisiaj nasze panie grają z Kubą.
Oh, my name is Zhang Yu.
Aha. Thank you.
Okay.
Także jak widzicie, są bardzo sympatyczni, bardzo uprzejmi i tym takim bardzo sympatycznym, uprzejmym tonem mówią, że sorry, nie ma biletów. No i nic, pożyjemy, zobaczymy. Poczekam jeszcze jakieś tutaj pół godziny, może godzinę, może ktoś się trafi. Jeżeli nie, no to jadę pod szermierkę. Może ktoś się trafi. <laughs> Jeżeli nie, to jadę na pływanie. Jest dopiero wieczorem, także może się uda. Ta mała, sympatyczna Chinka pisze mi po chińsku, że chcę kupić bilet na olimpiadę. Bo tylko u Chińczyków można kupić jeszcze ewentualnie bilety, chociaż jest to dosyć, jak widać, karkołomne. No ale spróbujemy. Thank you very much. Thank you. <laughs> Okay. Patrzcie, to jest po prostu bilet na olimpiadę w Pekinie. Nie mówiłem, Polak potrafi. Po prostu chodzę. No okej, koszulka pomogła najwyraźniej. Grają nasze dziewczyny z Kubą, po prostu bosko. Kto wygra mecz? Polska! Kto wygra mecz? Polska! Polska!
No, moja pierwsza potyczka z Chińczykami zakończyła się pełnym sukcesem. Koszulka wyraźnie pomogła. Dziewczynom poszło trochę gorzej z Kubankami, no ale niemniej zabawa była przednia, tak czy owak. Także 1-0 Jerzy Pawleta kontra Chiny, 0-1 czy 1-3 Polska, Kuba w siatkówce. Będzie lepiej. Jeżeli chodzi o bilety, to również będzie lepiej. Albo przynajmniej tak samo dobrze.